Naziści fałszowali funty, by zniszczyć Anglię. Wyobraź sobie, w obozie Sachsenhausen, blok 19, 140 żydowskich więźniów. Drukarzy, grawerów, fałszerzy. Pod okiem SS drukuje miliony idealnych funtów. To operacja Bernhard. Największe fałszerstwo w historii. Cel: zalać Wielką Brytanię podróbkami, wywołać hiperinflację, chaos. Rok 1942. Niemcy kupują bawełniany papier z Turcji. Rozpracowują numery Banku Anglii. Banknoty 5, 10, 20 i 50 funtowe są tak doskonałe, że nikt nie widzi różnicy. Finansują nimi szpiegów, a pogłoski głoszą, że pieniądze posłużyły nawet do akcji ratowania Mussoliniego. Do 1945 roku wydrukowali prawie 9 milionów banknotów o wartości 134 milionów funtów. Plan masowego zalania rynku nie powiódł się. Brytyjczycy wprowadzili nowe zabezpieczenia i wycofali duże nominały z obiegu. Pod koniec wojny Niemcy zatopili fałszywki i matryce w austriackim jeziorze Toplitz, gdzie część z nich odnaleziono po wojnie.